Chelsea, no wreszcie cię widzę, gdzie ty się podziewałaś? Co? Ja byłam na wycieczce. Przecież Barbie o tym wiedziała. Mówiła mi o tym. Jadę na wycieczkę, no i w sumie nie wiedziałam, kiedy wrócę. No ale przecież wiedziała o tym. Ty mi lepiej powiedz, kiedy ty zrobiłaś prawo jazdy i skąd masz ten samochód. Przecież nawet ja nie mam prawa jazdy jeszcze, a ty już masz? No nie, coś tutaj nie gra. Przyznaj się, Chelsea, ukradłaś ten samochód? Ale no wiesz. No nie, wszystko powiem Barbie. Barbie! No świetnie, przecież nie ukradłam tego samochodu. Barbie o wszystkim wie. Czemu ona tak lubi kablować? A jeszcze wzięłam dla niej prezent. Och. No dobrze, skoro jest to takie ważne, to idę z tobą. Tylko ja nie rozumiem, co się takiego wydarzyło, że to nie może chociaż chwili poczekać. No, gdzie to jest? Co tutaj się dzieje? Skipper, no mów wreszcie. O, cześć Chelsea! Wróciłaś już, no nareszcie. Myślałam, że nawet na kolacji ciebie nie będzie. Chciałam, żebyś to sama zobaczyła. Nie potrzebujesz moich słów, tylko zobacz na nią. No powiedz coś jej. Ojej, ale co mam jej powiedzieć? Chelsea? To musiała być wspaniała wycieczka. Bardzo się opaliłaś. Chodź, idziemy na kolację. Co? No nie, nie wierzę w to po prostu. Jak to jest możliwe? Barbie, Skipper, czekajcie, jadę już do was. No i poleciały. W takim razie będę musiała wypakować prezent i dać im w domu. Spakowałam prezent do mojego bagażnika. Czekajcie chwilę, muszę go tutaj, o, wziąć do góry. Wiecie, jaki ten samochód jest pojemny? I teraz wyciągnąć. No, zobaczcie, jakie kulki kupiłam. <laughs> Jestem ciekawa, czy się dziewczynom spodobają. Podobno to jest hit. Sama się nie mogę doczekać, jak będą wyglądać w basenie. Podobno Barbie basen już wystawiła. No ale cóż, póki są w domu, to dam im w domu prezent. Chciałam tutaj, ale się nie dało. Barbie, Skipper!
No mówię wam, podjechała, powiedziała, że właśnie wróciła z wycieczki, no i jak się zapytałam, czy ten samochód ukradła, to nic mi nie odpowiedziała. Wiecie, co to znaczy? Och, biedna Chelsea, trzeba z nią bardzo szybko porozmawiać. Gdzie ona teraz jest? No, chyba nie zostawiłyście jej samej. Barbie, Skipper, chyba... No nie, serio ją zostawiłyście. Och, trzeba po nią iść. O, Chelsea, świetnie, że cię widzę. Chodź do nas, chodź tutaj do salonu. Dziewczyny, bądźcie dla niej miłe, inaczej nic nam nie powie. <clears throat> No chodź, chodź, siadaj tutaj, chodź do nas. Mamy do opowiedzenia tobie pewną fajną historię. Podejrzane. No dobra, ale dziwne, nie zauważyła, że mam coś w rękach. Barbie? No dobra, a teraz mów, gdzie ukradłaś ten samochód i dlaczego sama prowadziłaś? Przecież wiesz, że tobie nie wolno. Jesteś za mała. Skipper, miało być delikatnie. Och, wszystko zepsułaś. No co? Trzeba prosto zadawać pytania. Niech szybko odpowie, żeby nie mówiła kłamstw, żeby nie miała na nie czasu. Dobra, ja dłużej tego nie wytrzymam. Wychodzę, dziewczyny. Muszę chwilę odpocząć. Zaraz wrócimy do tej rozmowy. Idę z tobą, Barbie. Och, nie wytrzymam. Nie dość, że upał, to jeszcze takie kłótnie. No dobra, nie wiem wcale, o co chodzi, ale skoro Skipper ty zostałaś, to mam dla ciebie niespodziankę. Zobacz, co przyniosłam. Nawet tego nie zauważyłaś. Zresztą one też nie zauważyły. No nie, chcesz mnie jeszcze przekupić? Ale co to jest? Wygląda jak jakieś... To jest jakiś naszyjnik? Jeszcze ze szmaragdu? Skąd ty to masz? Samochód, biżuteria, Chelsea, nie poznaję. Mów szybko, nie kłam. <laughs> Tobie to już się w głowie poprzewracało. To są kulki wodne. Och, Skipper, szmaragdy, no bo nie wytrzymam. Ale co? Jak to kulki? Pokaż mi je. Aha, to są te kulki, które ostatnio wrzucałyśmy do basenu. My już takie mamy, Chelsea. Idź sobie do basenu, do nas do ogrodu, zobacz. Wiesz, jak to świetnie wygląda?
Chociaż w sumie niebieskich nie mamy, jeszcze nam brakują, ale może i je wsypiemy. Chodź, zobaczymy, co będą robić. Czy od razu się rozpuszczą, czy będą znowu musiały potrzebować kilku godzin. Ale przynajmniej zobaczysz, jaki jest efekt, jak już będą całe w wodzie. Chodź. O, Rajciu, te kulki wydają mi się teraz jeszcze większe niż były wczoraj. <laughs> Jeszcze piją wodę. O, no chyba nie chcesz mi powiedzieć, że te kulki, które ci dałam przed chwilą, to są te same kulki, co są w basenie. Przecież one są ogromne, a te w opakowaniu malutkie. No, sama zobacz, tutaj są maleństwa, a tam są ogromne kulki. Ciekawe, jakie wsypiemy. Czy będą też takie wielkie, ale to pewnie trochę później. No to co, gotowi na kolejną porcję kulek? Bo ja tak i zaraz będę wskakiwała do basenu. Skipper, a ty będziesz wskakiwała, chodź szybko. Wskoczymy razem, przecież basen jest ogromny. Wiesz co, ja się umówiłam. Później może do ciebie wpadnę. Póki co pomogę ci z kulkami, a zaraz będę musiała się zbierać. O, serio? No dobra, chociaż przez chwilę jak będziesz ze mną, będzie mi bardzo miło. To chodź, musimy wrzucić te kulki. Otworzyć opakowanie i uwolnić kulki, ale będzie to śmiesznie wyglądało. Zobaczcie. <laughs> Jakie maleńkie. Ciekawa jestem, czy faktycznie urosną, czy już takie zostaną, bo teoretycznie wody za bardzo już nie ma. Ale to śmiesznie wygląda. <laughs> Chodźcie, zobaczcie z bliska, jak wyglądają nasze kulki. Są po prostu ogromne. Ale wiecie, jak fajnie jest się w nie zanurzyć? Ja aż zazdroszczę Chelsea, że będzie mogła w nich sobie troszkę popływać. Słyszycie te dźwięki? <laughs> Jakie śmieszne. Mamy kulki pomarańczowe, białe, żółte i nawet kilka już niebieskich. Ale chyba nasze... O, zobaczcie. No, znika. Niebieska kulka, ale musiała tu chyba wkraść się wcześniej, bo tak szybko chyba one nie pęcznieją. Chociaż, kto wie. A nie, dobra, już widzę te, które dopiero wstawiłyśmy. Musimy dać im chwilę czasu. Całe szczęście, że mam strój kąpielowy pod sobą i raz, dwa mogę się wykąpać. Muszę tylko zdjąć spódniczkę, buty, no bo w butach raczej średnio się kąpię. O, no i co? Gotowa. Uwaga, lecę na zjeżdżalnię.
O rajciu, ale tu jest wysoko. Widzę nawet, o nie, dom sąsiadów. Co ta sąsiadka robi? Hm? A, podlewa kwiaty. Dobra, jeszcze jeden schodek przede mną i będę u góry. Ale tu faktycznie jest wysoko. Zaraz dostanę kręćka. No to co? Basen przede mną i zjeżdżalnia, także uwaga! No, zjeżdżaj, na co czekasz? Wiesz, jakie fajne zdjęcie zaraz ci zrobię? Szybko! Uhu, uwaga! Zjeżdżam! O, jacie! Czuję się, jakbym była w jakimś błocie. To mnie wciąga. Skipper, pomóż mi proszę. Nie mogę się wydostać. Ratunku! Ratunku! Co? Chelsea? O nie, co mam zrobić? Zachowaj spokój, Skipper, zachowaj spokój. Co by zrobiła Barbie? Dobra, Skipper! Okej, Chelsea, weź moją rękę, uratuję cię, musisz się mocno złapać. <laughs> Żartowałam! Wiesz, jak to jest fajnie? Chodź! O nie, Chelsea, nie wciągaj mnie tam! Auć! No świetnie, dzięki. A miałam suchą bluzkę, dopiero co wypraną. Och, muszę się stąd wydostać. To nie jest wcale takie proste. Chelsea, obiecuję ci, kiedyś się odwdzięczę, kiedy ty będziesz się umawiała z chłopakami. Och, szybko, muszę się stąd wydostać. Chelsea, powiedz mi, jak to mam zrobić. Te kulki są strasznie śliskie. Och, jeszcze upadłam. Nie umiesz się bawić. Dobra, ja ci pomogę. Chodź. Raz. O! No, poszło. <laughs> Nie myślałam, że nawet tak szybko. O, dzięki Chelsea za pomoc. Ale teraz już nie wiem, co mnie bardziej boli. To, że jestem taka cała mokra od tego basenu, czy to, że upadłam i boli mnie nos. Dobra, czas wstawać, nie ma co marudzić. Już do mnie dzwoni chłopak. Szybko, muszę odebrać. Uuu, fuj, chłopak? Ja się wolę kąpać, uhu. I w ogóle mnie nie widać. <laughs> Świetnie, nawet złapałam niebieską kulkę. Wygląda jak jakiś kwiatek, ale zobaczcie, jak super pływam. I uwaga, nurkujemy! Uhu! <laughs> Ale świetna zabawa. O, Barbie idzie, schowam się przed nią.
No serio, też tak myślałam. O, a zobacz, tu zrobiłyśmy basen. Laski wsypały kulki i zobacz, basen nie do podrobienia. Wiesz, jaki jest fajny? Super się w nim pływa teraz. No wiesz, upalne dni, a tu można się zanurzyć w takim chłodnym basenie. Drinki albo koktajle, co kto chce. Barbie! Och nie, nie wierzę. Co? Co masz taką minę? Osa jest obok mnie. O nie, nienawidzę osy. Sio, sio, sio. Przestań, wcale żadna osa. Tam, tam zobacz. O, spódniczka, buty, czyje to? Chociaż patrząc po rozmiarze, wydaje mi się, że to jest Chelsea. Ale co, nie ma jej? Dziwna sprawa, przecież miała ją Skipper pilnować. I co, tak po prostu zostawiłaby swoje ulubione buty i spódniczkę? Nie, nie wierzę. No właśnie, a może ktoś... Nie, to jest niemożliwe. A może ktoś ją ukradł? O nie, Chelsea, Chelsea! Mam pomysł, po co mamy się martwić? Zadzwonię do Skipper, na pewno Chelsea z nią jest i zaraz wszystko się wyjaśni. Dobra, już szukam numeru Chelsea. Dobra, dym, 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 dym. Dzwonię. Halo? Skipper, tak, to ja, Barbie. Słuchaj, mam prośbę, bo się trochę martwię. Powiedz mi proszę, że Chelsea jest koło ciebie i nic się jej nie stało. Mhm, no. O nie, Barbie ma taką minę. Wcale mi się nie wydaje, że Chelsea jest koło Skipper. Co? Co to za dźwięki? Och, nie, to mi się chyba tylko wydaje. No, ja po prostu nie wierzę. Czaisz to, że Skipper nie wie, gdzie jest Chelsea? Zostawiła ją właśnie tutaj, przy basenie. A te ciuchy, skoro ich nie wzięła? Och nie, nawet nie chcę myśleć. Dobra, nie traćmy czasu, chodź, musimy jej poszukać. A ze Skipper to się jeszcze policzę, przecież ona nie może jej tak zostawiać samej. Zresztą okazało się, że samochód ma od Kena i Ken z nią jeździł. Czaisz, nawet o tym nie wiedziałam. Chodź, tu się dzieją bardzo dziwne rzeczy. Albo wiem, mam pomysł. Uhu, pieski. Chodźcie, halo. No, chodź, biegnij, biegnij, biegnij do mnie. Zwołaj wszystkie pieski z okolicy. Tutaj są ciuszki Chelsea. Musisz je powąchać i użyć swojego super węchu do tego, żeby ją znaleźć. Barbie, świetny pomysł. Kto ma lepszy węch niż przecież psy? One są takimi tropicielami. Szybko, zwołajmy resztę psów. Słodziaki, chodźcie do nas.
O jacie, chyba zbiegła się cała okolica piesków. Świetnie, im nas więcej, tym szybciej znajdziemy Chelsea. Super, wąchajcie psiaki, spódniczkę, a potem w nogi. A dlatego, kto znajdzie Chelsea, mam nagrodę. I coś mi się wydaje, że się ucieszycie, bo to jest wasza ulubiona karma. No dobra, łapcie trop. No, jeszcze ty, jeszcze ty i tutaj. Świetnie, w takim razie czekamy i będziemy za wami biegać i sprawdzać. Oby tylko mój pomysł się sprawdził. Naprawdę, nie wiem, gdzie jej szukać. Przecież mogła pójść wszędzie, a samochód z tego, co widziałam, jest. Także na pewno nigdzie sama nie odjechała. No nie, no pieski, nie ma czasu na chłodzenie się. Przecież trzeba szukać Chelsea. Później obiecuję, cały basen będzie dla was. Ale teraz proszę, szukajcie jej. Nie może się z nią nic stać. Trzeba ją znaleźć, nie wiadomo, gdzie się podziewa. Nic z tego nie rozumiem. Czemu te psy chcą iść do basenu? No i zobacz, nic nie słuchają. Wchodzą do basenu, jakby w ogóle ich nie interesowało to, że Chelsea zaginęła. No nie no, co to za kopanie w basenie? To są kulki do pływania, nie do kopania. Pieski, liczyłam, że jednak nam pomożecie. Och, zawiodłam się. Barbie, Barbie, zobacz, one odkopują. Tak, to jest Chelsea. Podaj mi rękę, Chelsea, szybko. Jejka, jaka ty jesteś fioletowa. Nie mogłaś oddychać. Chodź, musimy stąd wyjść. Och, jak to się mogło stać? Widzisz, jednak Chelsea... Och. Nie rozumiem, czemu Skipper zostawiła ją samą? Uff, o małe włosy doszłoby do tragedii. Najgorsze jest to, że byłyśmy tak blisko, a nic nie wiedziałyśmy. Chelsea, ale jak to się stało, że byłaś pod kulkami? Przecież nie jest tak łatwo się w nich zanurzyć. No bo ja was słyszałam. Chciałam zażartować, schować się przed wami, a nagle zabrakło mi powietrza. No i zemdlałam. Całe szczęście pieski pomogły. No tak, pieski. Och, nie wiem, co by się stało, gdyby nie one. A jeszcze ich odganiałam od tego basenu. W ogóle nie chcę sobie tego wyobrażać, gdyby mnie posłuchały.
Tak, tak, jesteście dzielnymi pieskami i za to macie ode mnie całą karmę. Wszyscy! Oho, chyba teraz pieskom zrobiło się gorąco. Chcą pływać w basenie. A? Teraz mogą sobie spokojnie popływać, jak jest tak gorąco. I uwaga, ups! Chelsea uratowana, a dla Was na koniec mamy nietypową zagadkę. Ile piesków ukryłyśmy w basenie? Jest ich na pewno więcej niż było podczas ratowania Chelsea. No to co? Wy zgadujcie, piszcie w komentarzach, a my zaraz będziemy wyławiać i okaże się, kto był najbliżej ilości piesków. O, jaka super zagadka, ale tym razem będę liczyła siedząc przy basenie, a nie w basenie. Muszę chwilę ochłonąć. No to co? Basen już jest wypełniony pieskami. Zobaczcie, jeden nie zdążył się nam schować. W takim razie piszcie szybko komentarze, macie na to 3 sekundy, żeby napisać, ile piesków schowało się w basenie. No i zaczynamy. Uwaga, to jednego pieska już mamy. To jest jeden. Teraz trzeba trochę poszukać i wyłowiłam kolejnego pieska. Mamy już dwa. Dobra, łowię dalej. O, dwa mi wypadły. Zobaczcie, dwa kolejne. A jakie brązowe prawie wszystkie. <laughs> Zobaczcie, jakie słodziaki. Dobra, czterech już mamy. Tutaj nam się pewnie ktoś skryje zaraz. O, <laughs> wystarczy, że trochę będę tymi kulkami mieszała i zobaczcie, mamy kolejnego pieska. Ciekawa jestem, ile napisaliście, że tych piesków będzie, bo mam wrażenie, że w ogóle się nie kończą. O, a tutaj zobaczcie, jak się schował od razu. No i teraz znowu musimy szukać coraz głębiej, bo w ogóle coraz ich pewnie już mniej jest, chociaż... O, <laughs> znowu kolejny. No dobra, sami się wynurzają. I co, to koniec? Ja coś czuję, tylko nie mogę złapać. Wciąga mnie, słuchajcie. Dobra, jest kolejny. Ale mamy już brygadę. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I zobaczcie, 10. sam się wynurzył. Chyba było już mu za zimno. W takim razie kolejny. No i co? To wszyscy? Coś mi się wydaje, że to jeszcze nie koniec. I Barbie wraz ze swoją przyjaciółką i słodziaczek i z Chelsea schowały jeszcze więcej piesków. No to szukamy dalej. Pieski, halo. O, jest, ale ciemny, opalony. Dobra, szukamy dalej. Czyżby to były wszystkie?
O nie, jeszcze jest kolejny. To taki York. Dobra, kładziemy go tutaj do przodu. O, i zobaczcie, jeszcze jeden to nam wyszedł. Też już się nie mógł doczekać, aż go znajdziemy. No to co? Został nam jeszcze jakiś, czy nie? O, zobaczcie. Ups, wypadł. Słodziaczek kolejny. Jaki on malutki, chyba taki najmniejszy ze wszystkich. Zobaczcie, ile się zmieściło w takim jednym basenie. O nie, kulki mi wypadają. Trzeba je szybko zabierać, bo będzie mokro. I pieski będą miały fontannę. Dobra, w takim razie to już, słuchajcie, chyba wszystko. Zobaczcie, staram się jeszcze wszystko posprawdzać, ale tutaj nikogo już nie widzę. Pieski. Dobra, chyba to już wszyscy. W takim razie liczymy. Dobra, ale się nam tutaj pogubiły. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 psiaków. Ale coś mi się wydaje, że Barbie pokazuje mi coś zupełnie innego, że jeden jeszcze powinien być, ale aż taką fajną kryjówkę ma? No chyba nie. Chyba sobie ze mnie, słuchajcie, pożartowała. Nie, nie ma. W takim razie jest ich 15. W takim razie żegnamy się już z Wami wraz z psiakami. Cześć, pa!